Baobab-K. Polski system minowania narzutowego, opis, dane techniczne i działanie. A baobab-k jest produktem firmy H S W, Huty Stalowa Wola. Tutaj te zdjęcia, które widzicie, oczywiście są od nich, z ich strony. Podałem źródło, więc mam nadzieję, że się nie obrażą. Oczywiście baobab-k nie został stworzony wyłącznie przez Hutę Stalowa Wola. Tutaj były również inne polskie firmy, czyli Jelcz, B Z E Bielma, a także Wojskowy Instytut Techniki Inżynieryjnej i najprawdopodobniej również inne firmy. Ale warto wiedzieć, czym w ogóle jest baobab-k i tutaj może zacytuję, co o samym tym systemie mówią przedstawiciele Huty Stalowa Wola, co możemy przeczytać na jej stronach. A baobab-k jest to system, który realizuje zadania minowania narzutowego poprzez ustawianie przeciwpancernych pól minowych o odpowiedniej gęstości, zdolnych zniszczyć lub obezwładnić pojazdy wojsk przeciwnika. I oczywiście no, cel jest jeden, cel jest, y, bardzo prosty: postawić jak najszybciej, jak najsprawniej pole przeciwpancerne o odpowiedniej gęstości i to wszystko ma odbywać się w sposób automatyczny. I tutaj zacznijmy od tego, co najważniejsze, od wyposażenia. A baobab-k przenosi sześć kontenerowych wyrzutni min, w których mieści się łącznie sześćset min, do sześciuset min. I tutaj tymi minami są polskie przeciwpancerne miny M N sto dwadzieścia trzy. Z tego co wiem, z tego co się orientuję, jak najbardziej ten zestaw, ten system może być przystosowany do innych rodzajów min, no ale głównie jest przeznaczony właśnie do tych produkowanych przez Bielmę. Każdy kontener to dwadzieścia kaset po pięć min i oczywiście proces minowania jest automatyczny. Może być wymuszony przez, e, załogę. Załoga składa się z dwóch osób, czyli to załoga może, można powiedzieć, powiedzieć systemowi, gdzie te miny mają niejako spadać, ale też może po prostu podać, jakiej wielkości i jak zagęszczone ma być to pole. Czyli na przykład ustawiamy, że sto metrów szerokości, pięćset metrów długości, rodzaj zagęszczenia i system automatycznie ustali, ile tych min ma zostać wystrzelonych, z jaką prędkością ma poruszać się pojazd, jak mają zostać wystrzelone i to narzucanie tych min w jaki sposób, jaki ma dać efekt. To jest bardzo ważna sprawa, że baobab-k jest w stanie robić to automatycznie i, co jeszcze ważniejsze, że baobab-k zapisuje, gdzie te miny są postawione, nanosi ich pozycję na mapy cyfrowe, tak żeby no, nie wejść na nie tak żeby na nie nikt z naszych nie wszedł. To jest bardzo, bardzo ważna sprawa. O samych minach później, pod koniec, ponieważ no, one też są nie takie zwykłe, jakby się mogło wydawać. Jeśli chodzi o postawienie wszystkich sześciuset min, to trwa to około dwudziestu dwóch minut. I tutaj można położyć pole minowe o długości tysiąc osiemset metrów i szerokości stu osiemdziesięciu metrów w dwadzieścia dwie minuty. Chyba że chcemy takie pole o wiele gęstsze, no to już wszystko zależy od nas, co będziemy chcieli, jakie informacje, jakie wymagania wprowadzimy do systemu. Prędkość w czasie pracy wynosi od pięciu do dwudziestu kilometrów na godzinę. I jeszcze raz podkreślę, proces jest automatyczny. Oczywiście załoga może to robić ręcznie niejako, wskazując miejsce, rodzaj, gęstość i niejako klikając, ale no, nie po to buduje się tak skomplikowany system automatycznego, narzutowego minowania, no żeby robić to ręcznie, chyba że w ramach treningu albo kiedy taka potrzeba zachodzi. A drugim bardzo ważnym elementem, o którym musimy pamiętać, jest oczywiście to, że te dane o tym, gdzie te miny zostały rozłożone, są zapisywane i są dostępne oczywiście dla tych, którzy no, mają taką wiedzę posiadać. Jeśli chodzi o to, ile trwa przeładowanie, to trwa ono do trzydziestu minut i do tego wykorzystywany jest, wykorzystywane jest integralne urządzenie dźwigowe, czyli sześćset min kładziemy, narzucamy raczej. Później potrzebujemy do trzydziestu minut, żeby baobab-k samodzielnie mógł i później potrzebujemy do trzydziestu minut, żeby uzupełnić te na przykład sześćset min czy jakąś inną ilość i możemy narzucać te środki w innym, w kolejnym miejscu. Kolejną rzeczą, którą warto wiedzieć o Baobabie K, jest to, że on trafi, trafia do oddziałów inżynieryjskich i saperskich, tak żeby mogły one szybko i samobieżnie, czyli nie ręcznie, ustawiać narzutowe pola minowe. Tutaj chodzi też o to, że poza tym, że będziemy rozwijać kompetencje, mam nadzieję, stawiania min za pomocą dronów, za pomocą pojazdów takich zdalnie sterowanych, bezzałogowych, to jednak ta skala jest niewystarczająca. Tutaj oczywiście mam też nadzieję, że będziemy mieć możliwość stawiania tych min za pomocą na przykład odpowiednich środków artyleryjskich oraz przenoszonych za pomocą artyleryjskich, lufowych i rakietowych oraz tych przenoszonych za pomocą na przykład samolotów. To jest też niesamowicie ważna sprawa, no ale wróćmy do Baobaba-K. Chodzi o to, żeby na przykład w bardzo szybkim tempie, dosłownie no, kilkunastu, dwudziestu kilku minut móc y, pokryć bardzo duży obszar. A my mówimy o tym, że tych baobabów K ma być więcej i na przykład wiemy, że coś nam grozi, to wtedy Poświęcamy troszkę czasu, no nawet kilka godzin i mamy bardzo duży teren zabezpieczony. Bardzo ważna sprawa, co widzimy obecnie, jak ważne są te miny. Przejdźmy może do nośnika, a nośnikiem jest oczywiście Jelcz. Jelcz osiem razy osiem, czyli cztery osie, Jelcz P osiemset osiemdziesiąt dwa pięćdziesiąt trzy. Tutaj załoga, ta wspomniana dwuosobowa załoga, znajduje się w opancerzonej kabinie. Odporność balistyczna poziom pierwszy według Stanag czterdzieści pięć sześćdziesiąt dziewięć. Tymi Stanagami też się kiedyś zajmiemy. Jest to pojazd, który no, jest wystarczająco mocny. Posiada pięćset czterdziestokonny silnik od Iveca. Długość to około dwunastu metrów, szerokość około dwustu pięćdziesięciu do dwustu sześćdziesięciu centymetrów, wysokość w, można powiedzieć, stanie marszowym to około trzech i pół metrów, a masa to trzydzieści dwie tony. Jeśli chodzi o osiągi, to tutaj do końca nie są one znane. Prędkość według mnie można szacować na osiemdziesiąt do dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę i to taką prędkość, można powiedzieć, bardziej ograniczoną ze względów, można powiedzieć, zamawiającego niż możliwości tego pojazdu. O tym należy pamiętać. Kolejna sprawa to mobilność. Oczywiście najlepszym wyborem, jeśli chcemy mieć bardzo wysoką mobilność w terenie, są zestawy, są pojazdy gąsienicowe, tylko że one są droższe, cięższe. No i już taki projekt był i zamówiono ich kilka sztuk, o czym kiedyś porozmawiamy, o takim jednym z poprzedników Baobaba-K, ponieważ tych podejść było kilka, no ale chyba teraz ktoś zrozumiał, jak ważne są tego typu systemy, żebyśmy tylko nie zapomnieli o tych polach minowych narzutowych za pomocą artylerii lufowej, rakietowej, lotnictwa, no i na przykład bezzałogowców. Tu mam nadzieję, że się o tym nie zapomni. No ale wracając do Baobaba-K. Oczywiście jeśli chodzi o mobilność, to jest ona na wystarczającym poziomie, jak na tego typu pojazd. Musimy pamiętać, że oczywiście, tak jak wspomniałem, gąsienice może byłyby lepsze, no ale byłyby droższe, byłyby większe problemy na przykład z poruszaniem się po zwykłych, normalnych drogach. Więc stwierdzono, że pojazd o trakcji kołowej jest po prostu lepszym wyborem. No i dlatego powstał baobab-K, którego zamówiliśmy my, ponieważ płacimy podatki, to tak jakbyśmy my zamówili, co często powtarzam, dwadzieścia cztery sztuki. Dużo, niedużo, no niedużo. Zwłaszcza kiedy spojrzymy na możliwości oraz zapotrzebowanie na tego typu pojazdy. Podobnie jak inne rzeczy, które wchodzą w skład wyposażenia wojska, one są raczej przydatne tylko w razie W, no ale tak jak często podkreślam, Wojsko to takie ubezpieczenie. Płacimy, bo musimy i w przypadku wojska też tak jest. Od razu no, modląc się, żeby nigdy nam się nie przydało, ponieważ kiedy już ubezpieczenie się przydaje, to no, zdarza się coś niefajnego. Tak samo jest z wojskiem. Płacimy, finansujemy, modląc się, żeby nigdy nie było potrzebne, ale żeby było skuteczne i takie, żeby nas mogło obronić. I tutaj jednym z tych elementów, jakie są potrzebne, są tego typu systemy. Systemy, które potrafią bardzo szybko i bardzo skutecznie na przykład skanalizować ruch przeciwnika, czy też postawić takie pole minowe tuż przed nim, tak żeby oczywiście zabezpieczyć jakiś teren, zabezpieczyć jakieś przejścia, z-, spowodować, że on będzie poruszał się wolniej. Pole minowe jak najbardziej można pokonać. Tylko że pole minowe, które jest pod kontrolą ogniową naszą, no jest do pokonania bardzo, bardzo trudne. No co widzimy często na filmach, na materiałach, które pokazują, jak takie pokonywanie pól minowych wygląda, no i jakie koszty są, żeby takie pole minowe pokonać. Dlatego tego typu systemy są bardzo ważne. O ile inne systemy narzutowego minowania, czy też to minowanie za pomocą dronów, bezzałogowców, tych latających, jeżdżących, jest skuteczne, ale skala. Wyobraźmy sobie baobab-k, sześćset min, dwadzieścia dwie minuty. Bardzo duży obszar. Wraca pół godzinki i znowu sześćset min. No to też trzeba ich odpowiednią ilość zamówić. Tutaj też taka bardzo ważna sprawa. Nie tyle, co zostało zamówione, no ale to jest inna kwestia. A inne tego typu systemy jednak nie mają tak dużych zdolności, jeśli chodzi o pokrycie dużego obszaru. Tutaj jednak baobab-k ma bardzo dużą przewagę. Ale miałem mówić o minach. Oczywiście są to polskie miny opracowane do stawiacza min I S M kroton. Tak, kroton to ten stawiacz min gąsienicowy, którego chyba kupiliśmy, którego zakupiono chyba sześć sztuk, siedem sztuk. No ale to inna kwestia, tutaj nie będziemy w to wchodzić. I są to miny przeciwdenne, przeciwpancerne, narzutowe miny. Miny, które są wyposażone w dwustronny ładunek kumulacyjny i niekontaktowy zapalnik. Tutaj te miny nie muszą wchodzić w kontakt taki fizyczny, że coś je naciśnie, że dojdzie, można powiedzieć, do fizycznej ingerencji i ten zapalnik spowoduje i dopiero wtedy ten zapalnik po prostu działa. Tutaj te miny Działają wtedy, kiedy dojdzie do zakłócenia pola magnetycznego, co wywołuje reakcję zakończoną odpaleniem, wybuchem, no i taki pojazd może zostać zniszczony czy też uszkodzony. Kolejna bardzo ważna sprawa to oczywiście mechanizm samolikwidacji, coś, co jest wymagane prawem, ale też coś, co jest niesamowicie ważne, ponieważ miny to najgorsza rzecz na świecie, która jeszcze kilkadziesiąt lat po ich położeniu może spowodować, że no, będą pojawiać się ofiary. A gdy wiemy, gdzie są te miny położone, tak jak jest w przypadku baobab-k, który wie, gdzie położył te miny i od razu zaznacza, gdzie zostały położone. Do tego te miny mają samolikwidator, a gdy upłynie pewien ustalony czas, ta mina nie może samodzielnie zdetonować. Czyli mamy dwa, dwa zabezpieczenia. Po pierwsze, one mogą być na przykład po trzydziestu dniach samodzielnie, samodzielnie. Mogą się samo zlikwidować, albo na przykład po trzydziestu dniach, kiedy nie dojdzie do ich aktywacji, one mogą po prostu, one mogą się wygasić i nawet kiedy coś nad nimi przejedzie, nawet kiedy te czujniki to wyczują, wtedy można powiedzieć, one i tak nie zdetonują. Bardzo, bardzo ważna sprawa, jeśli chodzi o tego typu rzeczy dla nas. Ponieważ no, stawiamy miny, żeby kogoś zatrzymać, żeby go wyeliminować, ale później chcemy ten teren zająć, odzyskać. No chyba że stawiamy te miny już na terenie przeciwnika, no ale i tak bądźmy ludźmi w tych dzisiejszych, nie powiem jakich czasach. Więc chyba już wiemy, że baobab-k jest bardzo potrzebny, ma bardzo duże możliwości, no i oczywiście jest jednym z tych elementów, który mocno zwiększa możliwości naszej obrony. Obrony, która no, jest głównym celem naszego wojska. To nie chodzi o to, żeby być ofensywnym, gdy nie trzeba, kiedy trzeba, no to niekiedy, jak to się pięknie mówi, najlepszą obroną jest atak, no ale to wtedy, kiedy już zostaniemy zaatakowani, wtedy można wyjść do przodu. Ale jeśli chcemy zabezpieczyć teren, jeśli chcemy spowolnić postępy przeciwnika, skanalizować jego postępy, wiemy, że te na przykład pojazdy opancerzone nie mogą poruszać się wszędzie. One też muszą mieć odpowiednie miejsca drogi, żeby się przemieszczać. I taki baobab-k może bardzo dużo zamieszać, jeśli chodzi o poruszanie się na przykład wrogich pojazdów opancerzonych. Ponieważ takie pole minowe trzeba w jakiś sposób Przejść, ominąć, a nie jest to proste, zwłaszcza jeśli jest pod kontrolą naszą, jeśli jest pod kontrolą ogniową nas, czyli na przykład flyeye, który porusza się w powietrzu, widzi tą kolumnę na przykład wrogą, która wchodzi na to pole minowe albo nie ma wyjścia i próbuje to pole minowe obejść. No wtedy od tego są kraby, od tego jest lotnictwo, od tego są HIMARSy, przepraszam, Homary A, Homary K, żeby już taką kolumnę, która musi się poruszać po polu minowym, za tym, który to pole minowe niejako oczyszcza. I to jest najlepszy przepis, żeby taka kolumna przestała istnieć. Tu nie chodzi tylko o same miny, które mają likwidować, jak to pięknie brzmiało ze słów producenta, obezwładniać pojazdy wojsk przeciwnika. Tu chodzi właśnie głównie o to, że baobab-k, a raczej pola minowe, mają ograniczać jego możliwości ruchu. Wie, że tu jest pole minowe i ma do wyboru albo je, albo je obejść miejscem, które nie jest zbyt dobre, no i jest oczywiście przez nas na przykład chronione, albo próbować pokonywać to pole minowe, co wymaga odpowiedniego sprzętu, no chyba że no wysyłamy, wysyłamy i aż w końcu zrobimy ścieżkę, tracąc tam kilkanaście, kilkadziesiąt pojazdów, co i tak się dzieje, jak widzimy, ale po prostu to wszystko powoduje, że przeciwnik albo ogranicza się do miejsca, w którym my chcemy, żeby się poruszał, albo ogranicza się do tego pokonywania tego pola, co oczywiście jest gigantycznym ograniczeniem. On musi po prostu no, jechać tak, jak my chcemy. A od tego mamy właśnie wspomniane flyaje, żeby widziały, co się dzieje, no i gdzie mają spadać pociski z homarów, krabów, gdzie mają Apache z bezpiecznej odległości, na przykład dziesięć kilometrów, eliminować. Eliminować po kolei, spokojnie, bez nerwów. Po to są baobaby K. Żeby ograniczać możliwości przeciwnika, jeśli chodzi o manewr, jeśli chodzi o jego szybkość. I umożliwiać jego skuteczniejsze obezwładnianie. Więcej gadania niż gadania o baobabie K. Tutaj od razu spójrzmy na zdjęcie. Nie wiem, czy odważę się użyć większej ilości zdjęć, chociaż już z zdjęć H S W korzystałem, opisywałem, dzwoniłem, pytałem, powiedzieli opisane, jest dobrze, więc mam nadzieję, że będzie dobrze. A może kiedyś zobaczymy baobaba K na żywo. Mam tylko informację z drugiej ręki, jak wygląda i naprawdę robi wrażenie. Bardzo ważny system, bardzo ważny sprzęt, który dla wielu będzie o, szybko zostanie wyeliminowany.
Nasza w tym głowa, żeby nie został i żeby zdążył położyć kilka takich pól, żeby przeciwnik wiedział, że to nie jest taka prosta sprawa nas pokonać, żeby nie mógł szybko niejako nas, żeby nie mógł w sposób szybki zdobywać terenu. A jeśli już zdobywa teren, to żeby okupił to gigantycznymi stratami. Może na dzisiaj dziękuję, ponieważ znowu się rozgadam. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.